Z tymi samochodami elektrycznymi to trochę się gubię, bo z jednej strony chcemy się stać potęgą w produkcji, mamy mieć milion tych samochodów, z drugiej strony jest to pewnie jakiś postęp. Ja jestem akurat zwolennikiem starych samochodów, ale każdy z nas, podejrzewam, ma telefon w kieszeni. Kiedyś te telefony też były synonimem jakiejś nowości, nie wiadomo czego. No dzisiaj służą niektórym do podsłuchu Pegasusem, ale myślę sobie, że nie tylko do tego. Więc może rzeczywiście warto się zastanowić, czy ten postęp musimy tak bardzo blokować.
Pan nie ma w tej chwili zakazu zakupu starego telefonu. Ma pan taki zakaz, czy nie ma pan? Nie ma pan takiego zakazu. W związku z tym rynek zdecydował o tym, czyli państwo, ludzie, konsumenci zdecydowaliście o tym, że macie telefony komórkowe. A w przypadku samochodów nakaz, zakaz. Oni zakazują. Państwo dalej chcecie kupować i zakazują. Gdyby to się odbyło dokładnie według takiego samego myślenia, to trzeba byłoby zakazać zakupu starych telefonów, a nic takiego się nie wydarzyło. W związku z tym telefony komórkowe stały się efektywniejsze, tańsze i lepsze od starych telefonów. Natomiast samochody elektryczne są droższe, wcale nie są efektywniejsze, nie ma jak ich ładować, jeżdżą krócej i nic nie wskazuje na to, to nie jest postęp. To jest przymuszanie ludzi. Samochody elektryczne mamy kupować tylko dlatego, że twierdzi się, że samochody elektryczne mają, że jak tego nie zrobimy, to planeta spłonie. Ja tak wcale nie uważam. Jeżeli samochody elektryczne będą tańsze, ludzie sami je kupują i wyprą stare samochody. Ale do tego czasu ja się nie zgadzam na żadne zakazy.